Rozdział 5. Wejdź do jaskini. W cieniu również ukryty jest twój skarb. Nie możesz stać się pełnią, nie konfrontując się ze swoją ciemnością. Carl Gustav Jung nauczał, że największy skarb kryje się w tym, czego najbardziej się boisz. Spójrz w oczy własnemu lękowi, wątpliwościom, iluzjom. Nie walcz z nimi. Zaakceptuj je i przekształć. Moja droga, w życiu przyjdzie czas, gdy spotkasz swój cień. To mogą być chwile zwątpienia, gniewu, smutku czy wstydu. Być może poczujesz, że jest w tobie coś, czego nie chcesz widzieć. Wiedz jednak, że nie jesteś tym cieniem. Jesteś kimś znacznie większym. Gdy byłem młodszy, sam też myślałem, że jeśli coś jest w cieniu, to należy to ukryć lub zwalczyć. Dziś wiem, że cień to nie wróg. To porzucona część mnie, która woła o zrozumienie. Wyobraź sobie, że zgubiłaś w jaskini drogocenną perłę. Jeśli boisz się ciemności i nigdy tam nie wejdziesz, nigdy jej nie odzyskasz. Ale jeśli zapalisz światło i rozejrzysz się, zobaczysz, że ciemność była tylko brakiem światła. Nie bój się swoich emocji i myśli. Obserwuj je. Słuchaj, rozumiej. Twój cień może stać się twoim największym sprzymierzeńcem, jeśli tylko go pokochasz. Wsłuchaj się w te przypowieści, które, mam nadzieję, rzucą więcej światła. Przypowieść o potworze w jaskini. W pewnej wiosce krążyła legenda o strasznym potworze, który mieszkał w ciemnej jaskini. Ludzie od lat unikali tego miejsca, aż pewnego dnia młody chłopiec postanowił tam wejść. Gdy stanął u wejścia, potwór wstał i ryknął. Chłopiec poczuł strach, ale zamiast uciekać, podszedł bliżej. Wtedy zobaczył, że potwór nie jest wcale taki wielki. Był tylko cieniem, który rzucała mała, skulona istota. Ojciec odwrócił się do córki i dodał: czasem to, co wydaje się straszne, w rzeczywistości jest tylko cieniem naszych lęków. Im bliżej podejdziesz, tym lepiej zobaczysz prawdę. Przypowieść o białym i czarnym wilku. Mędrzec opowiedział chłopcu historię o dwóch wilkach, które mieszkają w sercu każdego człowieka, jednym białym i jednym czarnym. Biały wilk symbolizuje miłość, dobroć i odwagę, a czarny gniew, lęk i zazdrość.
Który wilk jest silniejszy? Zapytał chłopiec. Mędrzec uśmiechnął się. Ten, którego karmisz. Chłopiec zamyślił się, ale po chwili zapytał: a co jeśli nie nakarmię czarnego wilka? Czy on zniknie? Mędrzec pokręcił głową. Nie, nie zniknie. Jeśli go zignorujesz, stanie się dziki i nieprzewidywalny. Jeżeli jednak mądrze nakarmisz go miłością i odkryjesz sposób, w jaki on chce ci służyć, to stanie się twoim sprzymierzeńcem. Ojciec ponownie dodał: nie chodzi o to, by niszczyć swój cień, ale by go zrozumieć i oswoić. Nawet gniew czy lęk mogą stać się twoją siłą, jeśli nauczysz się nimi kierować. Przypowieść o mężczyźnie i lustrze. Pewien mężczyzna przez całe życie unikał patrzenia w lustro, bo nie chciał widzieć swoich wad. Pewnego dnia stłukł lustro przypadkiem i w odłamkach zobaczył swoje odbicie z różnych perspektyw. Zrozumiał wtedy, że jego twarz była piękna właśnie dlatego, że miała zarówno jasne, jak i ciemne strony. Nie możesz naprawdę poznać siebie, jeśli patrzysz tylko na jedną stronę. Cień i światło razem tworzą pełnię, zauważył ojciec. Przypowieść o królu i uwięzionym bracie. Pewien król miał brata, z którym od początku widział swojego rywala. Z obawy, że brat odbierze mu tron, nakazał wtrącić go do lochu z zastrzeżeniem, by nikt nigdy nie otwierał drzwi. Lata mijały, a król zauważył, że choć uwięził brata, to wciąż czuł strach i niepokój. Aż pewnego dnia odważył się otworzyć loch i zobaczył, że brat wcale nie był jego wrogiem, lecz kimś, kto mógłby go wspierać i doradzać. To, co odrzucasz, nie znika, zauważył ojciec. Po prostu czeka, aż je przyjmiesz. Czasem to, czego się boisz, jest właśnie tym, co najbardziej może ci pomóc. Przypowieść o księżycu i ciemności. Pewnego wieczoru uczeń zapytał mistrza: Mistrzu, dlaczego ciemność jest taka straszna? Mistrz wskazał na niebo i powiedział: Czy księżyc boi się ciemności? Uczeń spojrzał i pokręcił głową. Nie, księżyc po prostu świeci. Dokładnie, odparł mistrz. Nie musisz walczyć z ciemnością. Wystarczy, że zaczniesz świecić.
Zauważ, moja droga, odrzekł ojciec z ciepłym uśmiechem, nie musisz bać się swoich lęków i cieni. Jeśli wniesiesz w nie światło świadomości, przestaną być groźne. Z czasem stanie się dla ciebie oczywistym, że za smutkiem, lękiem, złością ukryte są twoje niezaspokojone potrzeby. Bądź wobec siebie serdeczna. Pozwól sobie patrzeć na to, co było do tej pory ukryte pod warstwami strachu, wstydu. Pozwól sobie patrzeć na to, co było do tej pory ukryte pod warstwami strachu, wstydu i winy z życzliwością. Być może odkryjesz, że część tych potrzeb dawno nie jest już aktualna. Na tą część zawsze możesz patrzeć z punktu widzenia mądrości, rozumiejąc, że mimo iż nie wszystkie nasze marzenia się spełniły, my żyjemy i kroczymy przez życie wciąż naprzód. Z drugiej strony możesz uświadomić sobie, że to, na co obawiałaś się patrzeć, jest wciąż żywe, wciąż ważne dla ciebie i być może wciąż czeka na spełnienie. Czeka, abyś powiedziała temu tak.